Są czasy, kiedy wstaję o 5 rano z łóżka jak torpeda. Są czasy, kiedy nie chce mi się wstawać nawet o 10. Właśnie skończyłem 10. trening w tym tygodniu i nie mam zamiaru się zatrzymywać. W tym tygodniu nie zrobiłem żadnego treningu i nie wiem, po co miałbym to robić. Nie widzę w tym żadnego sensu. Napisałem na kartce 5 zadań i ukończenie każdego kolejnego zmotywowało mnie do zrobienia następnego. Napisałem na kartce 5 zadań i nie zrobiłem żadnego z nich. Teraz jestem jeszcze bardziej zdołowany. Lubię chipsy, ale dziś wybieram stabilność mentalną. Dziś nie chce mi się nic, ale zjem chipsy, żeby poczuć jakiś smak życia. Siadam i będę pisać filmy i będę tworzyć, tworzyć. Zaraz coś zrobię, jeszcze tylko obejrzę ten nudny film na Netflixie. Czy ty też masz dwie osobowości? Bo życie to lato i zima. I latem smakujemy słodkości, a zimą kosztujemy gorzkości. I choć świat próbuje nas przekonać, że mamy unikać zimy i szukać lata, to naszym zdaniem celem nie jest unikanie zimy, bo nie da się jej wykreślić z kalendarza, a przeżywanie jej tak samo jak lata i wyciąganie satysfakcji albo przynajmniej lekcji z gorzkości zimy. I jeśli aktualnie panuje u ciebie zima, to nie martw się za dużo. Przeżywaj ją i pewnego dnia opowiesz mi o tym. Być może jesienią. I daj znać, co o tym sądzisz. Pozdrawiam, Artur Karapetyan.